Kiedy mówimy o Fatimie, natychmiast pojawiają się pytania o trzecią tajemnicę, o tajemnicze i nigdy do końca niewyjaśnione strony, o to, czego być może nam nie powiedziano. Jednakże pośród tych wszystkich domysłów prawie nikt nie zauważa, że ostateczne ostrzeżenie, to prawdziwie decydujące, dzieje się już dziś na naszych oczach. Nawet papież Leon XIII w swoich ostatnich przemówieniach powtórzył to mocnymi słowami, wskazując dokładnie na sedno bitwy. Zostańcie z nami do końca. W Fatimie Matka Boża przekazała trojgu pastuszkom tajemnicę podzieloną na trzy części, a siostra Łucja opowiedziała trzecią część w następujący sposób. Ostateczna walka pomiędzy Panem a królestwem szatana dotyczyć będzie małżeństwa i rodziny. Nie lękajcie się, bo ci, którzy pracują na rzecz świętości małżeństwa i rodziny, zawsze będą spotykać się ze sprzeciwem i przeciwnościami, bo to jest kwestia decydująca. Nie są to słowa, które należy interpretować niejasno. Stanowią one wyraźne ostrzeżenie. W 1917 roku małżeństwo uważano wciąż za święte, rodzinę uważano za komórkę społeczeństwa. Nawet wśród grzeszników istniała świadomość, że to jest nietykalne. Dziś jednak sytuacja jest odwrotna. To, co kiedyś było normą, dziś uważa się za wsteczne, a to, co wtedy było nie do pomyślenia, dziś jest błogosławione i celebrowane. Matka Boża powiedziała Łucji, że szatan rozpocznie ostatni i najzacieklejszy ze swoich ataków właśnie tam, w samym sercu Bożego planu. Dlaczego? Bo małżeństwo jest pierwszym ołtarzem, pierwszym kościołem, pierwszym seminarium. Tam przekazywana jest wiara, tam kształcone są dzieci, tam uświęcani są małżonkowie. Jeśli małżeństwo się rozpada, wszystko się wali. Siostra Łucja dodała, że wrogowie wykorzystają wszelkie środki, aby wprowadzić zamieszanie, oszukać i skorumpować rodzinę, a nawet pasterze, biskupi i kardynałowie staną po stronie świata, przeciwko Bożemu planowi. Kilkakrotnie napisał, że kto dziś broni rodziny, napotka przeszkody i będzie prześladowany, bo to jest pole decydującej bitwy. Nie potrzeba wielkiej wyobraźni, by zobaczyć, jak to proroctwo spełnia się na naszych oczach. To nie tylko zmiana kulturowa, to atak duchowy, a Matka Boża już nam wskazała, po której stronie stanąć. W świetle słów Matki Bożej, wypowiedzianych w Fatimie, że ostateczna walka rozegra się o małżeństwo, słowa Leona XIV brzmią dziś jak echo i potężne wezwanie do powrotu do źródeł Bożego planu.
Zwracając się do Roty Rzymskiej, papież przypomniał, że małżeństwo mężczyzny i kobiety jest fundamentem rodziny, a jednocześnie istotną komórką społeczeństwa i Kościoła. Wyjaśnił, że nie jest to prosta ludzka umowa ani rytuał, który należy celebrować, ale święta więź zakorzeniona w porządku stworzenia i przemieniona przez łaskę. Dziś istnieje ogromna potrzeba, powiedział, ponownego odkrycia znaczenia i wartości związku małżeńskiego między mężczyzną i kobietą, na którym opiera się rodzina. Tymi słowami chciał przestrzec przed pokusą sprowadzenia małżeństwa do kruchej konwencji opartej jedynie na emocjach lub chwilowych korzyściach i powtórzył, że tylko mężczyzna i kobieta mogą stać się naprawdę jednym ciałem, tak jak Bóg zamierzył od początku. Z tej perspektywy małżeństwo staje się domowym ołtarzem, małą świątynią, w której mieszka Bóg i gdzie wiara jest przekazywana dzieciom i całemu społeczeństwu. Sakrament, którym świat pogardza i który zwalcza właśnie dlatego, że jest jednym z najwyraźniejszych znaków miłości Chrystusa do Jego Kościoła. Matka Boska w Fatimie jasno wyraziła się na temat ostatecznej bitwy przeciwko małżeństwu. Nie zabraknie zdrad w samym Kościele. W Niemczech dramat jest widoczny dla wszystkich. Konferencja biskupia, która wydaje się bardziej skupiona na zadowalaniu ducha świata niż na ochronie wiary. Kościoły stoją puste. Powołania do kapłaństwa praktycznie zanikły. W 2022 roku w całych Niemczech wyświęcono zaledwie 45 nowych księży diecezjalnych, podczas gdy w kraju zarejestrowanych jest ponad 20 milionów katolików. Mimo to niemieccy biskupi nalegają na drogę synodalną, która proponuje błogosławieństwo parom w nieregularnych sytuacjach, święcenia kobiet i akceptację związków sprzecznych z naturą. Przewodniczący niemieckiej konferencji episkopatu, Georg Bätzing, publicznie oświadczył, że rzymskie decyzje w kwestii moralności seksualnej nie są już przekonujące i że Kościół niemiecki będzie kontynuował swoją drogę, kierując się duszpasterską miłością i inkluzywnością. To fałszywe miłosierdzie jest niszczycielskie. Nie zbawia dusz, nie nawraca serc, nie umacnia wiary, opróżnia kościoły i sumienia, zwodząc wiernych, że grzech jest zgodny z łaską. W lipcu 2024 diecezja Limburg w Niemczech opublikowała oficjalne wytyczne dotyczące błogosławienia par jednopłciowych, par rozwiedzionych i żyjących w nowych związkach małżeńskich oraz innych nieregularnych związków. Nie są to odosobnione propozycje. W procesie synodalnym 80% głosów poparło tę propozycję, a dziesiątki parafii zorganizowały publiczne uroczystości.
W niektórych przypadkach błogosławieństwu towarzyszyły kwiaty, wymiana obrączek, pieśni i marsze weselne, pod każdym względem przypominające ceremonię zaślubin. W tym samym dokumencie z Limburgii stwierdza się, że błogosławieństwo musi być kreatywne, spontaniczne, dostosowane do sytuacji każdej osoby i że mogą go udzielić osoby świeckie lub księża z delegacją biskupa. W praktyce nieporządek moralny legitymizuje się poprzez zatarcie rozróżnienia między grzechem a łaską. W badaniu opublikowanym przez Die Tagespost około 65% niemieckich wierzących stwierdziło, że aprobuje te błogosławieństwa. Ale to tragiczny fakt, a nie zwycięstwo. Oznacza to, że zamęt już zniszczył wiarę ludzi. Ludzi wychowano w taki sposób, że mylą zło z dobrem, że myślą, iż miłość wystarczy, by wszystko usprawiedliwić, zapominając, że łaska i prawda nie ulegają ludzkim pragnieniom. To dowód na to, jak głęboko zakorzenione jest to zamieszanie. Nie wystarcza już nudna katecheza czy nieśmiałe przypomnienie moralne. Potrzebny jest radykalny powrót do prawdy. I to prowadzi nas do jedynego wyjścia. Matka Boska w Fatimie wskazała nam drogę. Modlitwę, pokutę i powrót do Boga. Ale także odwagę, by bez lęku mówić prawdę, dawać świadectwo swoim życiem, że małżeństwo jest nierozerwalne, płodne i wierne. Wróćmy do pobożności, do mszy świętej, do różańca, do wychowywania dzieci w wierze. Tylko w ten sposób możemy mieć nadzieję na przerwanie tej spirali kłamstw, która opanowała również Kościół. Dokumenty i konferencje nie wystarczą. Potrzebujemy świętych, którzy żyją i bronią małżeństwa jako znaku miłości Chrystusa do Kościoła. Bitwa trwa, ale zwycięstwo należy do tych, którzy pozostają wierni. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.